Cześć, witajcie na kanale Lucky Horse. Dzisiaj zapraszam Was na temat jesienny, ponieważ nadchodzi jesień, właściwie już nadeszła, jest to temat nieunikniony. No i zaczyna się bardzo taki ciężki okres zarówno dla jeźdźców, jak i dla koni, bo słońce jest dużo krócej na niebie, musimy rozpocząć treningi na oświetlonej hali lub na placu, troszkę rzadziej wyjeżdżamy w tereny. No i też konie dużo częściej zaczynają chorować. Także dzisiaj poruszę temat tego, jak się do tej jesieni dobrze przygotować, tak żebyście zarówno wy, jak i wasz koń bez problemu przez ten okres jesienno-zimowy przeszli, bez chorób i bez większych problemów. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim tematem, to koniecznie zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Pierwszą rzeczą, o której powinniście pomyśleć, gdy zaczyna się w stajni sezon jesienno-zimowy, jest derka dla konia. I tak, jeżeli już macie derkę dla swojego konia, to przede wszystkim skontrolujcie jej stan, bo najczęściej jest tak, że po wiośnie tą derkę gdzieś tam rzucamy, zwijamy w kąt, no i ona tak sobie leży, schnie z brudu, zasycha i tak dalej i może być w stanie nie do końca dobrym, więc ważne, że zanim zaczniemy ją użytkować, to solidnie ją wypierzmy, najlepiej na przykład można dać do sklepu jeździeckiego, który właśnie takie usługi prania posiada. A jeżeli ta derka już jest w stanie niezbyt ciekawym, czyli jest zniszczona, to najlepiej wymienić ją na nową. Akurat w sezonie właśnie jesienno-zimowym wchodzi do sklepów jeździeckich bardzo dużo różnych fajnych modeli derek, także to jest rzecz, która myślę waszemu koniom się bardzo przyda. Przede wszystkim ochroni go przed zimnem, przed chłodem, przed wiatrem i przed rozchorowaniem się po treningu, ponieważ naprawdę jeżeli jest chłodno na dworzu, to takiego rozgrzanego konia po treningu warto przynajmniej taką polarową dereczką ogrzać. Kolejną rzeczą, na którą musicie koniecznie zwrócić uwagę, właśnie szczególnie gdy zaczyna się jesień i zima, są to szczepienia konia. Koń powinien posiadać aktualne szczepienia i tylko one tak naprawdę mogą go uchronić przed niebezpiecznymi chorobami, które są ciężkie i bardzo drogie w leczeniu. Także dużo lepiej zapobiegać niż leczyć, także koniecznie sprawdźcie książeczkę szczepień waszego konia. Jeżeli już przy końskim zdrowiu jesteśmy, to taką chorobą, która najczęściej właśnie w okresie jesienno-zimowym się pojawia, jest to gruda. Choroba może niezbyt poważna, ale oczywiście niezbyt przyjemna i uciążliwa. Polega ona na powstawaniu ropiejących ranek i strupków w okolicach pęcin konia.
I jest to spowodowane głównie występowaniem właśnie błota, tam gdzie koń się porusza. Jeżeli jego nogi są zbyt długo mokre i ubłocone, jeżeli koń, nie daj Boże, stoi właśnie w błocie, w gnoju, to taka gruda no, bardzo szybko może się pojawić. No i lepiej, lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Leczenie polega głównie na moczeniu końskich pęcin w ciepłej wodzie z szarym mydłem i zabezpieczaniem właśnie tych ranek i strupków maścią cynkową, która przyspieszy gojenie i zapobiegnie powstawaniu nowych ranek. Natomiast wiadomo, lepiej zapobiegać niż leczyć, więc polecam tutaj, żeby ta gruda się nie pojawiła. Przede wszystkim zwracać uwagę na końskie nogi, pęciny. <laughs> Koń się wypowiedział. <laughs> E, tak, e, zabezpieczanie właśnie, e, suszenie nóg konia. To jest ważne właśnie, żeby ta gruda się e, nie pojawiła. Jeżeli stopy konia, <laughs> nogi konia będą e, suche, to jest dużo mniejsza szansa, że ta gruda się gdzieś tam przypałęta. Kolejną bardzo ważną kwestią, którą chcę poruszyć, jest żywienie konia. Trawa w okresie jesiennym nie jest tak bogata w mikro, makroelementy oraz witaminy jak właśnie latem i wiosną, więc warto to koniowi uzupełniać poprzez odpowiednią suplementację. I warto tutaj dodać do jego diety właśnie różne witaminy, biotynę, lizynę, aby koń po prostu lepiej się czuł, żeby nie odczuł za bardzo właśnie te, tej zmiany pogody. Co ważne też, podczas właśnie jesieni konie zmieniają okrywę włosową i to może bardzo wpłynąć na końskie samopoczucie. Konie mogą po prostu troszkę zacząć gorzej wyglądać, mieć spadek kondycji i apatię. To jest normalne, ale możemy jakby te objawy zmniejszyć właśnie podczas odpowiedniej suplementacji diety konia, podczas stosowania różnych ziółek, na przykład czarnuszka, babka lancetowata, liście malin, różnego typu właśnie zioła na pewno będą bardzo pomocne, a nawet zmiana paszy na jakąś właśnie bardziej bogatą w witaminy. Jeżeli nie wiecie, jakich suplementów i różnych ziół użyć, aby wasz, wasz koń w okresie jesiennym się poczuł lepiej, to skonsultujcie to oczywiście z lekarzem weterynarii. On na pewno powinien Wam powiedzieć więcej konkretów, a szczególnie po, <laughs> po wykonaniu badania krwi konia już powinniście wiedzieć dokładnie, czego Waszemu koniowi potrzeba. No i ostatnia rada ode mnie to odrobaczenie konia na jesień. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby akurat wtedy wykonać odrobaczenie i mieć pewność, że żadne tam robaczki, inne rzeczy naszemu koniowi nie siedzą w jelitach.
Mam nadzieję, że moje dzisiejsze porady na temat przygotowania do sezonu jesienno-zimowego będą dla Was przydatne, a jeżeli Wy macie jakieś swoje sposoby i triki, to koniecznie podzielcie się z nimi w komentarzach. No i ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, czekam na Wasze właśnie komentarze, subskrybujcie kanał Lucky Horse i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!